Cześć wszystkim, witam Was serdecznie w nowym wideo i dzisiaj po raz pierwszy na tym kanale otwieramy album ive. I to jest w ogóle pierwszy album w mojej kolekcji ive. Um, jakoś ogólnie lubię ich piosenki, ale wcześniej nie kupowałam ich albumów, bo raczej tak od czasu do czasu sobie słuchałam ich piosenek. Ale ten album przypadł mi mega do gustu i ciągle go słucham, także stwierdziłam, że w sumie dobra, kupmy sobie coś, warto mieć coś w kolekcji, prawda? Także czemu by nie? Już zdjęłam folię, żeby tutaj nie przedłużać, nie szeleścić. W ogóle podoba mi się bardzo okładka, to jest ta fioletowo um, błękitna taka. Fajnie jest ta okładka stworzona, bardzo mi się podoba, szczególnie, że właśnie ich albumy wcześniejsze mnie trochę zniechęcały wizualnie, um, bo były takie bardzo proste i jakoś te okładki tak nie przykuwały mojego wzroku, ale ta jest jak najbardziej mega ładna. A, aż kusi mnie, żeby nawet kupić może jakąś inną wersję, ale chyba się na razie wstrzymam. Chyba że zobaczę gdzieś tam w dobrej cenie po prostu. Dobra, wyciągnijmy um, dodatki. Okej, no photobook jest, powiem wam, przepiękny, mega mi się podoba. E, koncept jest cudowny. Płyta, ups, okej, płyta odzwierciedla y, tą okładkę albumu. Jest mega piękna, podoba mi się. Naprawdę, ktokolwiek projektował e, <laughs> ten album, tą okładkę, to odwalił kawał dobrej roboty w porównaniu do poprzednich albumów ive. Dobra, jeśli chodzi o dodatki, to mamy plakacik, który się prezentuje w ten oto sposób. Ogólnie bardzo fajny, podobają mi się kolory, ale w ogóle no ten koncept i to też jak one są wystylizowane jest po prostu mega fajne.
Wyglądają tak bardziej doroślej. Nie takie dzieciaki, nastolatki. Fajnie, fajnie wygląda. Także mamy plakat. Mamy coś takiego. To jest takie e, rozkładane, nie wiem, serduszko. Nie wiem, jaką konkretną to nazw- e, nazwę ma, pewnie jakąś ma. W ogóle tutaj są takie holo serduszka. A kamera trochę je wyłapuje. I w środku, jak sądzę, będzie jakaś członkini. Ta-da-da-da-da-da! O, ups, cute. Także mamy jej zdjątko. I tutaj podpis. I mega fajne w sumie. Powiedzmy, że zamiast pocztówki to coś takiego tutaj mamy. I w tym albumie mamy też dwie karty, co mnie zaskoczyło. Jedna y, ma taki tył. Bardzo ładny, taki czarny z fioletem. We wzorki, fajnie wygląda. I w ogóle czuję tu pod palcami, że to jest taka e, karta... Um, uciekło mi to słowo, ale wiecie, jak się rusza, to się zmienia obrazek. Tak przynajmniej w dotyku to czuję, <laughs> z tym się to kojarzy, także zobaczmy. Trzy, cztery i... Uuu, faktycznie się zmienia. Tylko czekajcie, bo pod kamerą to zawsze... O! <laughs> Tak musicie pod tym kątem to widzieć, żebyście e, mogli zobaczyć ten drugi obrazek. A tak mamy ten. Fajnie, trafiła nam się lis. Prawda? Tak, tak, to jest lis. Mega fajny ogólnie pomysł, podoba mi się. O, teraz też widać. Wow, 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 wow. Jakby jedna fotokarta, a jakby dwie. <laughs> I mamy jeszcze jedną, to pewnie będzie już selfie karta, bo tamta jest powiedzmy konceptowa. Tło właśnie lepiej tak odzwierciedla okładkę, tylko że wzory są białe. Także trzy, cztery i... Uuu, Yujin, a jakie ona ma paznokcie? Wow, wow, wow. Ej, jaka przepiękna ta karta. O, fajna się trafiła. Obie się fajne trafiły. W sumie szkoda, że nie trafił się komplet, ale jakby nie robi mi to różnicy, bo nikogo konkretnego nie stanuję tutaj, ale <laughs> powiem wam szczerze, że serio kusi mnie, żeby jeszcze w tej innej wersji kupić ten album.
Także zobaczę, może poszukam po prostu na Vinted, czy uda mi się um, trafić w dobrej cenie i jeśli się uda, to wtedy kupię, a jeśli nie, to może nie. <laughs> Tak byłoby najlepiej. E, ale co, będę miała teraz dwie po prostu tylko karty ive, jakby gdzie mam je włożyć, prawda? <laughs> Takie pojedyncze karty, to muszę mieć więcej. No ale zobaczymy. W każdym razie fajnie, cieszę się, że wreszcie ive dołącza do mojej kolekcji. Bo ogólnie w poprzednich albumach zawsze się trafiały utwory, które lubiłam, ale jakoś nie słuchałam aż tak dużo tych albumów, że czułam potrzebę, żeby je mieć. A, ale ten album naprawdę super mi podpasował, także cieszę się, że udało mi się go kupić. Także dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa! Pa!